Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne koziorożce. Kochani, rozłożyłam dla Was karty Tarota na czas lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, aby zobaczyć, w jakiej jesteście energii, jaka otacza Was energia, jaka jest myśl przewodnia, główna tego czasu w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kochani, co prawda mamy już za sobą pierwszy tydzień tego miesiąca, ale są jeszcze kolejne tygodnie lutego, także popatrzmy, co tam u Was się dzieje. Kochani, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie pasować, rezonować, aczkolwiek jeżeli poczujesz, że tutaj z tych kart wypływa taka energia, że coś się dzieje już w Twoim życiu w tym czasie podobnego, to weź to dla siebie jak najbardziej, bo tarot tutaj w tym przypadku pomoże Ci, podpowie, jak się zachować, jak zadziałać, co zrobić, czego nie robić, jak pominąć pewne przeszkody, jak wyjść na swoje, jak ustawić się w korzystnej sytuacji. Także, kochani, popatrzmy. Pierwsza karta, jaka się wyłożyła dla Was, jest karta Maga. Bardzo fajna energia. Kochani, w tej karcie jest nauka, szkolenie, wiedza, zdrowy rozsądek, szanse, wprowadzanie w życie myśli i planów. Ale to jest też i troszeczkę manipulacji, by osiągnąć swoje cele. To też umiejętność wyciągania nauki z błędów i poszukania inspiracji w sobie, nawet w najtrudniejszych momentach. Mag pozwala zacząć nam budować umysłowe takie schronienie, z którego możemy obserwować świat i uczyć się od niego. Także on ma tutaj, ten mag, wszystkie atrybuty przy sobie, prawda? I no oczywiście też możliwość tutaj, mm, powiedziałabym, takiego elastycznego, być elastycznym, dopasować się tutaj do zaistniałych warunków. Karty, które są, co ten mag przede wszystkim chce Wam przekazać, prawda? No on tutaj wzywa Was do o, realizacji jakiegoś planu, wdrożenie. Ponieważ pokazały się dwa asy mieczy, czyli jakaś idea, jakaś szansa na wdrożenie czegoś, czegoś nowego w swoim życiu, prawda? No to tutaj wydaje mi się, że Wy weźmiecie się ostro do pracy. Karty, które są pod magiem, to jest Królowa Buław, Rycerz Monet, Dziesiątka Kielichów, As Mieczy. Wydaje mi się, że ta Królowa Buław, ona Wam tutaj zdecydowanie pokazuje, że będziecie bardzo aktywni i kreatywni, mimo tych przeciwności. Właśnie tutaj będziecie próbowali połączyć, połączyć i wybrać, odebrać z tego maga, użyć tych, tych wszystkich żywiołów, prawda, tego ognia, powietrza, tych monet, prawda, tej energii ziemi, jak tutaj to wszystko, no i też oczywiście tych uczuć, emocji, też, też użyć tego kielicha. Wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie będziecie w centrum uwagi, będziecie przede wszystkim chcieli być w centrum zainteresowania z tymi swoimi pomysłami i wasze będzie musiało być przede wszystkim no, na wierzchu. Tutaj nie wiem, czego to może dotyczyć, czy sfery zawodowej, czy spraw tutaj rodzinnych, czy partnerskich, czy związkowych, to już sobie sami musicie sobie tutaj dopasować, czego to może dotyczyć w, w, w tym czytaniu. Kochani, ten as mieczy, który się pokazał pod królową buław, to zdecydowanie jest naprawdę takie, wydaje mi się, świeże, świeże spojrzenie na pewne takie zrozumienie, prawda, podejście do sprawy i oczywiście oczekiwanie na pewną tutaj wygraną. Zdecydowanie, ponieważ Królowa Buław, ona tak działa, ona nie odstępuje od, od żadnego swojego projektu i nie zbacza tutaj z obranego celu. Jeżeli sobie już obierze jakiś cel, to oczywiście Królowa Buław to osiąga, zdobywa, nieważne w, właśnie w jaki sposób, przy użyciu jakich środków, ale ona tutaj zmierza do, do celu. Ale kochani, po kolei, ponieważ rycerz monet, który wyłożył się, jeśli chodzi o uczucia, o emocje, to tutaj będziecie dążyć do takiej równowagi i harmonii. To jest pragnienie całości, aby dopełnić, prawda, w tym działaniu, w tym, do czego zmierzacie, prawda. Tutaj trzeba też no, wziąć pod uwagę, powiedziałabym, ponieważ pod rycerzem monet w dopytaniu pokazała się karta siedmiu kielichów, czyli to jest tutaj, powiedziałabym, że te siedem kielichów też w, w podświadomości tutaj waszej szepcze Wam, by wziąć pod uwagę też uczucia innych i zbadać własne oraz przyjąć, przyjąć intuicyjne podejście. Tu będziecie musieli wypośrodkować, wyważyć, prawda, żeby no nie za wszelką cenę, prawda, brnąć do obranego celu, żeby no, nie, nie, nie zranić, żeby nie powstał jakiś konflikt, czy to na polu zawodowym, czy, czy w tych, te, te emocje, żeby one nie były może z, w konflikcie z waszą tutaj tą, tą wizją, tymi poglądami, dążeniem, to tu zdecydowanie będziecie musieli wyważyć, bo tak, tak jak mówię, że monety, jeśli chodzi o tego rycerza monet, to, to musimy, musicie tutaj, kochani, rozważyć konsekwencje waszych działań i ich materialnych też skutków. Tutaj też na pozycji emocje, uczucia właśnie ten rycerz monet on pokazuje, czyli to jest takie no dopełnienie, dopełnienie, pragnienie tej całości, zachowanie tej równowagi i tej harmonii w dążeniu, prawda, do obranego celu.
Ale wy tutaj no, zbierzecie, to nie będziecie mieć jakiegoś tam rozmydlonego obrazu i jednak zbierzecie w, się w, w, tą, w tą całość i wyrówna, będzie tutaj wyrównanie przez was zdecydowanie i, i, i osiągnięcie tej harmonii, czy to właśnie w dążeniu w, do obranego celu, jakiś projekt przez was, prawda, do, do realizacji, to tu zdecydowanie sobie w tych emocjach no, będziecie musieli poradzić i dacie radę, ogarniecie to zdecydowanie. Być może troszeczkę pewne sprawy, pewne wydarzenia mogą się opóźniać, mogą przeciągać się w czasie, ponieważ rycerz monet, on nie jest szybką energią, ale jest konsekwentną, jest dążącą do, do celu, prawda? No, tak, tak jak mówię, chociaż tutaj ta królowa buław na początku, to ona tutaj podtrzymuje tą energię, która została odkryta przez pazia, gdzie na końcu pokazał się znowu as mieczy i w dopytaniu wyszedł paź buław, prawda? Czyli on będzie wam dawał taką tutaj energię do działania, żeby, żeby po prostu to była taka iskra zapalna, prawda, żeby coś tutaj w tym kierunku y, zrobić. Kochani, wydaje mi się, że żeby to nie były jakieś pobożne życzenia, czy, czy jakieś, jakieś mrzonki, to zdecydowanie, jeżeli powstaną jakieś konflikty, prawda, jakieś niedogadanie się, czy to na płaszczyźnie zawodowej, czy w partnerstwie, czy w rodzinie, to zdecydowanie będziecie tutaj no, musieli wziąć pod uwagę też te uczucia i emocje innych, zdecydowanie. To, to tutaj będzie leżało już na waszych barkach, przejęcie tutaj tej, tej kontroli i zdecydowanie zadbać o to. Będziecie mieli w tym magu wszystkie atrybuty, wszystkie możliwości, ale pamiętajcie, żeby no nie popadać w jakieś skrajności, w jakąś manipulacje, bo to, to może właśnie tutaj zranić pewne te, te uczucia bliskich Wam osób, czy, czy, czy właśnie jeśli chodzi o osoby, otoczenie, z kim współpracujecie. Wydaje mi się, że ten paź buław, on tutaj pokazuje w połączeniu z tym asem mieczy, to jest nowy początek przedsięwzięcia lub jakiegoś projektu. Kochani, giermek, paź to nauka, więc tutaj zdecydowanie będziesz też <clears throat> zdobywał wiedzę, naukę. No i będziesz rozpoczynał, wprowadzał jakiś nowy, nowy projekt w, przy współpracy być może z młodymi osobami, być może też mogą uczestniczyć w tym, czy twoje dzieci, też jest taka możliwość, ale tak jak powiedziałam, na pewno będzie to jakieś może i nawet grupowe przedsięwzięcie. Ale co jeszcze chcę tutaj powiedzieć? Właśnie ten mak, on tutaj podpowiada Ci, aby być naprawdę elastycznym, żeby dostosować się. Tutaj ten symbol na karcie tej ósemki, czyli znak nieskończoności, czyli to jest takie dopasowanie się do tych warunków, które być może teraz są niekorzystne, coś nie pozwala Ci ruszyć do przodu, podjąć jakichś działań, coś i szukasz tutaj pewnych nowych rozwiązań, żeby sobie, prawda, polepszyć to, to swoje życie, żeby osiągnąć jakieś efekty. No to tutaj obierasz właśnie nowy cel, będziesz go tutaj realizował, to już, to już jest y, przez Ciebie w, w zamyśle, to już jest decyzja tutaj podjęta. No i oczywiście będziesz tutaj dążył w tym rycerzu monet do, do takiej całości, do spełnienia, prawda, tej, tej, tej twojej wizji, tego, co sobie zamierzyłeś tutaj i to, co chcesz osiągnąć przede wszystkim.
Zapewne trzeba tutaj też wziąć pod uwagę, że w tym rycerzu monet pewne te, te pragnienia, prawda, dopełnienia tego, żeby zebrać tą energię i żeby wreszcie ten projekt, te wasze myśli tutaj w tym asie mieczy, żeby tą, tą szansę, którą się właśnie dostaje, bo pamiętajmy, że asy, asy to, to też są szansą, to jest pierwsza myśl, taki błysk, który się pojawia i daje nam wszelkie tutaj możliwości. Być może mogą pojawić się jakieś sytuacje uciążliwe i coś może, mogą one spowodować jakieś takie momenty no, niewdzięczne, ale tym tutaj się nie przejmujcie. Jeśli chodzi właśnie tutaj o te uczucia, o uczucia, o emocje, żeby też no, przy tym wszystkim, prawda, swoją postawą i dążeniem do celów tej królowej buław, no, nie zranić innych i nie zranić, nie zrazić też, prawda, jeżeli będziecie podejmować się w grupie do jakiegoś tutaj projektu, czy jakiegoś rodzinnego właśnie przeanalizowania, jaki, jak, jakiegoś tam dalszego, prawda, waszych, waszych poczynań, to tutaj zdecydowanie trzeba tak umiejętnie to poprowadzić, żeby właśnie nie doprowadzić do konfliktu, żeby nie, nie, nie powstał pewien konflikt interesów, prawda, albo żeby też no nie bić się z własnymi myślami, prawda, tylko żeby to te relacje były jak, jak najlepsze dla Was. Także tutaj taka jest energia, jakaś, jakiś obrany cel przez Was, prawda? Będziecie go wdrażać, zbierać w całość, prawda? Już tutaj macie obrany ten, ten cel. To już nie jest to, że Wam się tylko coś wydaje, tylko konkrety, bierzecie sprawy w swoje ręce oczywiście. No i będziecie, będziecie tutaj działać zdecydowanie. Będzie to dla Was korzystne. Nie wiem, czy to będzie też jakaś nauka, uczenie się czegoś może, bo tutaj as, to, as mieczy, czyli to jest powietrze, czyli to są myśli, to jest jakieś dokształcanie się, zdobywanie wiedzy, poszerzanie swoich, prawda, tutaj horyzontów, jeśli chodzi o yy, myślenie też, prawda, zobaczenie czegoś, czegoś więcej, kochani. Także energia, wydaje mi się, tego lutego jest tutaj dla Was, no, korzystna. Tu zdecydowanie będziecie chcieli wprowadzić w życie Wasze myśli i Wasze plany. Czy to na polu zawodowym, czy w relacjach z innymi, prawda, czy w partnerstwie tutaj, jeśli chodzi o sprawy rodzinne. Kochani, wy jak już, wy jesteście takim znakiem zodiaku, że jak obierzecie sobie jakiś cel i on się wam zrealizuje, wcielicie go już w życie, to po pewnym czasie już odchodzicie od tego, bo już to wam się nudzi, prawda? Dążycie do, zmierzacie do jakiegoś celu, macie obrany, bardzo jesteście podekscytowani tym, prawda? A później jak już osiągacie ten, ten cel i on jest już osadzony w, w materii, prawda? Jest to namacalny, widzicie skutki, prawda? Efekty tego, to już nudzicie się tym i obieracie sobie nowy cel. Chcecie takiego dostać kolejnego jakiegoś olśnienia, prawda, żeby podążać w jakimś nowym kierunku, coś wykorzystać, coś, co będzie dla mnie bardzo korzystne, taką iskrą zapalną, ale, ale to dobrze, bo wy wychodzicie tutaj z każdej opresji, potraficie się dopasować, wpasować w każde, w każde warunki i, i umiejętnie przebrnąć właśnie przez, przez niekorzystne momenty. Także, kochani, to taka energia. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie pasować, ale jeżeli poczułeś, że coś takiego dzieje się w twoim życiu, coś się już wydarzyło, że macie coś tutaj obranego, jakiś projekt, jakaś nauka, jakaś, jakieś szkolenie, prawda, jakaś tutaj szansa się dla Was pojawia i Wy tutaj no, chcecie to zrealizować jak, jak najbardziej, to weźcie to dla siebie. Także, kochani, jeżeli podobało Wam się to czytanie lub nie podobało, to proszę o łapki w górę, jak i o te łapki w dół, no i o komentarze oraz za, oraz subskrypcję mojego kanału, za które będę Wam bardzo wdzięczna. Także to tyle z mojej strony od tutaj moich kart, tak jak ja widzę te karty tarota. Tak odbieram tutaj tą energię dla zodiakalnego Koziorożca. Kochani, ten mag Was tutaj poprowadzi, doskonale dacie sobie radę, umiejętnie, będziecie tutaj potrafili umiejętnie wykorzystać te wszystkie żywioły, te atrybuty, które mag ma. Może jeżeli czasami tam trzeba będzie użyć, zmanipulować coś, prawda, ale w sposób taki, powiedziałabym, dyplomatyczny, to, to może i wykorzystajcie to dla swoich korzyści, aby ustawić się naprawdę w, w korzystnej energii na przyszłość dla Was. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się cieplutko i do kolejnego usłyszenia.